Rewelacyjnie przyjęliście wczorajszy filmik z pięcioma mega wkurzającymi reklamami, mam więc dla Was kolejny, równie irytujący.
O tak, ja kocham je. Na samą myśl o stracie szczawnica trafia mnie.
Tradycyjnie wyśmienita to zupa Romana.
Do Lewiatana jeden krok.
Tu zapraszamy najgoręcej.
Teraz, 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 teraz już wiem, gdzie się kupuje. Teraz już wiem, gdzie niskie ceny ma.
Mmm, cóż za wspaniały aromat i smak. To jest moja herbata. To jest teekanne.
Co, zdziwiło cię pierwsze miejsce, nie? Jakaś kontrowersja być musi. Daj proszę znać w komentarzu, czy też masz takie reklamy, które doprowadzają cię do szału.
Upławy, pieczenie, swędzenie są objawami zakażenia pochwy.
Mmm.